Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył.
Ranek pierwszego dnia tygodnia Maria Magdalena, biegnąc, oznajmia Piotrowi Janowi: zabrano Pana z grobu. Obaj ruszają biegiem. Jan jest młodszy, szybszy, dociera pierwszy, ale nie wchodzi, czeka na Piotra. To Piotr, starszy, przywódca, wchodzi pierwszy do grobu. Widzą płótna leżące na ziemi i chustę zwiniętą na osobności. Coś tu się nie zgadza. Jeśli ktoś ukradł ciało, nie odwijałby zwłok. Zabrałby wszystko razem. Ale tu płótna leżą, jakby ciało po prostu zniknęło, jakby przeszło przez nie, nie naruszając ich układu. Ujrzał i uwierzył. Jan jako pierwszy zrozumiał. Nie widział jeszcze zmartwychwstałego, zobaczy go dopiero wieczorem. Ale uwierzył na podstawie znaków. Pustego grobu i płócien. To wszystko. Bo Jan miał serce otwarte, serce gotowe uwierzyć nawet temu, co niemożliwe. Jan to umiłowany uczeń, ten, który spoczywał na piersi Jezusa podczas ostatniej wieczerzy, ten, który stał pod krzyżem, gdy inni uciekli, ten, który otrzymał Maryję za matkę, ten, który dożył sędziwego wieku i napisał Ewangelię miłości. Jego życie to jedno wielkie świadectwo. Kto kocha, ten wierzy. Kto pozostaje blisko Jezusa, ten go rozpozna, nawet w pustym grobie, nawet w trudnych znakach, nawet gdy inni widzą tylko zagadkę. Miłość otwiera oczy wiary i pozwala zobaczyć to, czego oczy ciała nie widzą.